W sali marmurowej gmachu Sejmu Śląskiego odbyło się wręczenie nagród Marszałka Województwa Śląskiego za wybitne osiągnięcia sportowe w dwa tysiące dziewiątym roku. Wręczenia nagród dokonał członek zarządu województwa śląskiego Mariusz Kleszczewski.
Raz do roku możemy uhonorować Państwa, Państwa wysiłek. Jesteście przykładem na to, że ten, kto zakłada sobie wysokie cele, na pewno osiągnie coś ponad przeciętność. Jesteście naszą najlepszą reklamą. I tutaj mogę powiedzieć, że w imieniu wszystkich mieszkańców województwa śląskiego chciałbym Wam serdecznie podziękować za te Wasze osiągnięcia i powiedzieć Wam jednocześnie, że jesteśmy z Was wszystkich niezwykle dumni.
Nagrody Marszałka już po raz drugi zostały przyznane zawodnikom z województwa śląskiego, którzy zdobyli medale na Mistrzostwach Świata, Europy oraz Paraolimpiadach w roku ubiegłym.
Nagroda została otrzymana za brydża sportowego. Zdobyliśmy rok temu Mistrzostwo Europy w Rumunii, juniorów młodszych. Za tydzień czeka nas wylot do Stanów Zjednoczonych na Mistrzostwa Świata, więc to będzie już kolejna walka o dalsze sukcesy.
W porównaniu z ubiegłym rokiem zwiększyła się liczba nagrodzonych. W dwa tysiące dziewiątym roku nagrodę Marszałka otrzymało trzydzieści jeden osób, zaś w roku bieżącym osób tych jest już pięćdziesiąt jeden. Łączna kwota rozdysponowana na nagrody wynosiła sto czterdzieści cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote.
Myślę, że dla każdego z nas ta nagroda jest bardzo ważna, bo dostajemy ją za swoje wyniki, które uzyskaliśmy w danym roku i jest to takie podsumowanie całego roku przepracowanego i myślę, że jest to pewnego rodzaju wynagrodzenie dla nas.
Po raz pierwszy uhonorowano także trenerów za ich pracę z podopiecznymi. Pamiątkowe albumy otrzymało trzydziestu ośmiu trenerów.
Mieliśmy tutaj dzisiaj przegląd najróżniejszych dyscyplin sportowych i takich tak zwanych niszowych, na przykład kajak polo, które mam nadzieję, że będą się świetnie rozwijały. Byli biatloniści, zapaśnicy, brydżyści i tak dalej, ale gro osób było z pływania i bardzo się cieszymy, że tutaj mamy takie pływackie, piękne środowisko. Tym bardziej, że chcemy to pływanie rozwijać już w Wojewódzkiej Szkole Mistrzostwa Sportowego w Raciborzu, bo na dzień dzisiejszy ci pływacy nam trochę wypływają do ościennych województw, czy to do Oświęcimia, więc do Małopolskiego, czy nawet mieliśmy tutaj pływaka, który trenuje w Warszawie, a zatem chcielibyśmy zatrzymać tutaj ich u nas, nie oczywiście na siłę, tylko w dobrych warunkach, tak żeby bardzo mocno promowali to nasze województwo.
Nagrodę specjalną przyznano Justynie Kowalczyk. Nagrodę odebrali rodzice laureatki Janina i Józef Kowalczykowie.
Widzę, że e, nagrody marszałka e, są potrzebne, że dzięki nim e, możemy docenić to, co robią sportowcy dla województwa śląskiego, dla naszego regionu, a to jest najlepsza reklama.
Uroczystość uświetnili występem muzycznym uczniowie z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imieniem Szafranków z Rybnika oraz Państwowej Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imieniem Karola Szymanowskiego w Katowicach.